W Radiu Z pan profesor Miłosz Parczewski, który jest jednym z doradców premiera, należy do Rady Medycznej, powiedział w Radiu Z, żeby wprowadzić godzinę policyjną dla osób niezaszczepionych, a nawet zakazać im poruszania się między województwami, a wszystko z myślą oczywiście o tym, żeby zwiększyć tempo szczepień. Co panowie o tym myślicie? Zaczyna pan profesor Fal.
Znaczy, panie redaktorze, ja myślę, że różne rzeczy mogą się człowiekowi wysmyknąć w stresie, natomiast nie chciałbym usprawiedliwiać wypowiedzi pana profesora akurat taką pobudką. Myślę, że wszelka penalizacja osób nie szczepiących się jest niezgodna z prawem polskim i jakby z duchem szczepień. Co innego używanie zachęty, powiedzmy marchewki, tak troszeczkę trywializując, ale co innego penalizacja i wyrzucenie poza obręb tych, którzy czegoś nie zrobili. To wydaje mi się, że nie jest rozwiązanie do przyjęcia w demokratycznych rozwiązaniach, w demokratycznym społeczeństwie, w którym żyjemy w tej chwili. Dlatego myślę, że jeszcze raz powtórzę, że zachęta, każda zachęta, każde udzielenie bonusu, dodatkowego przywileju za to, że zrobimy tak, jak chciałaby większość, bo to jest idea demokracji, jest dopuszczalna, natomiast wykluczenie wydaje mi się niedopuszczalne.
Czyli pan się nie zgadza w ogóle na taki pomysł, uważa pan ten pomysł za absurdalny?
Za wykluczanie tak, zdecydowanie nie zgadzam się.
To pan doktor Basiukiewicz. Pan profesor Parczewski użył takich argumentów, że nie można dać takim ludziom niezaszczepionym szansy na zakażanie innych. Czy to jest słuszny argument, pan doktor Basiukiewicz?
Znaczy, pomijając te wszystkie kwestie prawne, praw obywatelskich, zgodności z konstytucją, o których wspominał pan profesor przed chwilą, jest jeszcze jeden argument, że przecież wiele osób w naszym społeczeństwie już przeszło zakażenie. No, w grubsza rzecz biorąc 20 milionów, może więcej, według różnych obliczeń, jest już po chorobie. Wiemy, że przechorowanie infekcji SARS-CoV-2 pozostawia ze sobą odporność, która jest, póki co wiemy, że ona pozostaje co najmniej 8 miesięcy, a być może dłużej. Wiemy z badań, że jest co najmniej tak samo dobra, jak odporność po szczepieniu. Więc no nie ma żadnego uzasadnienia, żeby osoby, które nie mają tej odporności, wyrzucać poza nawias. Dlaczego? A dlatego, że zbliżamy się, a w zasadzie mamy już odporność stadną. Na przykład dzisiaj tempo rozwoju epidemii jest najniższe właściwie od początku epidemii w Polsce. Widać wyraźnie, że epidemia się zwija. Mam nadzieję, że nie będziemy obserwować już nowych wzrostów zakażeń.